Witam Państwa serdecznie, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Sadownictwa po włosku. Oczywiście najpierw popatrzymy, co się dzieje u nas w Polsce. Jesteśmy niedaleko Warki, to jest odmiana Gala. Jak widać, jest już po kwitnieniu. Płatki korony już opadły, działki kielicha podniosły się do góry. Niedługo będziemy myśleli o przerzedzaniu, bo w tej chwili już średnica zawiązków dochodzi do pół centymetra. Widać, że liście w tej kwaterze są bardzo jasne, jest bardzo mokro, deszczowo, jest zimno, więc oczywiście brakuje fosforu, będzie też potrzebny azot, magnez, mikroelementy. Byłem też rano w kwaterze Ligola i Jonagolda, które miały już średnicę około 1 centymetra. Oczywiście w przypadku Jonagolda i Ligola nikt nie będzie myślał o przerzedzaniu. A w tej chwili zapraszam do obejrzenia materiału z Włoch.
Ben ritrovati cari amici frutticoltori.
Faza orzecha włoskiego.
Ci troviamo allo stadio fenologico di accrescimento dei frutticini e misurano circa 20 mm di diametro.
Witam przyjaciół sadowników. Znajdujemy się obecnie w fazie fenologicznej rozrostu owoców, które jak widzimy osiągnęły już wymiar około 20 mm średnicy.
Le operazioni fitosanitarie che sono state appena effettuate in questo periodo, cioè la difesa aficida è stata effettuata con Closer, con un dosaggio dai 200 ai 400 millilitri per ettaro, oppure in alternativa è stato utilizzato dai ricamatori sulla popolazione svernante, utilizzando Prodigy alla dose di 40 grammi per ettolitro.
Pewne zabiegi ochronne zostały dopiero co wykonane, to znaczy ochrona przeciw mszycom za pomocą preparatu Closer w dawce 200 do 400 ml na 100 litrów wody lub alternatywnie preparatem Epic w dawce 120 g na 100 litrów wody. Jednocześnie z ochroną przeciw mszycom wykonano zabiegi przeciw przędziorkom, używając środka Prodigy w dawce 40 g na 100 litrów wody. W najbliższych dniach zostaną wykonane zabiegi ochrony przeciwko owocówce jabłkóweczce.
Nei prossimi giorni verrà effettuata la difesa della carpocapsa. Ci si può applicare il metodo della confusione per non utilizzare i insetticidi e quindi ridurre anche il numero di residui sulla evoluzione.
W tym przypadku można zastosować tak zwaną metodę dezorientacji, dzięki czemu nie będzie konieczności użycia insektycydów, a w związku z tym zredukuje się również ilość pozostałości na owocach.
La confusione viene applicata a 150 gradi giorno e quindi ci sono diversi strumenti da utilizzare, o spaghetti, puffer o mister, oppure in alternativa a 330 gradi giorno può essere utilizzato un prodotto insetticida che può essere sempre Prodigy alla dose di 40 grammi per ettolitro, oppure Coragen alla dose di 300 millilitri per ettaro.
Metodę dezorientacji stosuje się przy 150 stopniodniach. Mamy więc tu wiele różnego rodzaju instrumentów do użycia, takich jak dyspensery spaghetti, puffer, izomate mister lub alternatywnie przy 330 stopniodniach można użyć insektycydy, którymi mogą być Prodigy w dawce 40 gramów na 100 litrów wody lub Coragen w dawce 300 ml na 1 hektar.
La difesa della citrolatura da effettuare in questo periodo, ci troviamo verso la fine delle infezioni primarie, è in funzione dell'assenza di macchie di picchiatura sulla pianta e anche dall'andamento climatico.
Ochrona przeciw parchowi jabłoni, którą należy wykonać w aktualnej fazie fenologicznej, a przypominam, że jesteśmy na etapie końca infekcji pierwotnych, zależy od obecności lub braku plam parcha jabłoni na roślinach oraz od aktualnych warunków pogodowych.
Quindi la distanza dei trattamenti può essere appunto di tra i 4 giorni e i 7 giorni.
Tak więc przerwa między zabiegami może wynosić od 4 do 7 dni. Dobrymi produktami do zastosowania w tej fazie będą produkty na bazie kaptanu, na bazie substancji aktywnej fluazinam, np.
In questo periodo è possibile utilizzare prodotti a base di captano, prodotti a base di fluazinam, ad esempio Aio, Bengio, Nando, oppure prodotti a base di ditianon, ad esempio Delan 70 VG alle dosi di etichetta, o in alternativa è possibile utilizzare Fontelis alla dose di 75 ml per ettolitro o Sercadis alla dose di 20 ml per ettolitro.
Oajo, Bengio lub Nando, bądź też produkty na bazie ditianonu, np. Delan 70 WG w dawce z etykiety lub alternatywnie Fontelis w dawce 75 ml na 100 litrów wody albo Serkadis w dawce 20 ml na tę samą ilość wody. Dwa ostatnie preparaty należy mieszać z Poliramem w dawce 170 g na 100 litrów wody.
Questi due prodotti vanno miscelati con Poliram a 170 grammi per ettolitro. Sia Fontelis sia Sercadis hanno anche un'azione contro l'oidio.
Zarówno Fontelis, jak i Serkadis działają skutecznie również przeciw mączniakowi. W tej fazie przeciw mączniakowi możemy wymienić wiele innych produktów działających równie skutecznie.
Diversi sono i prodotti antioidici che possiamo utilizzare. Può essere Sideli a 30 ml per ettolitro, Domark 125, Flint, prodotti a base di zolfo o diversi inibitori dello sterolo.
Będą to Sideli w dawce 30 ml na 100 litrów wody, Domark 125, Flint, produkty na bazie siarki lub różnego rodzaju inhibitory IBE, czyli inhibitory biosyntezy ergosterolu.
Su varietà a frutto piccolo, come ad esempio la Gala, dalla fase fenologica appunto di frutto noce, quando i frutticini hanno un diametro di 20 mm, può essere impiegato Expando, che è un bioregolatore che migliora la divisione cellulare e la distensione cellulare del frutticino.
Na odmianach drobnoowocowych, np. na gali, od fazy fenologicznej orzecha włoskiego, kiedy owoce mają rozmiar 20 mm, można zastosować produkt Expando, który jest bioregulatorem i zwiększa podział oraz rozrost komórek w naszych owocach.
Ha un effetto, produce un effetto sulla frutta con una maggiore pezzatura e quindi anche equivale a una maggiore produzione, e produce anche una maggiore uniformità della pezzatura.
Dzięki zastosowaniu tego produktu owoce będą miały większy rozmiar oraz lepsze wyrównanie, co zapewni nam większą i bardziej dochodową produkcję. Zaleca się wykonanie od 3 do 4 zabiegów co 10-15 dni.
Si consigliano 3-4 trattamenti. Il primo intervento va effettuato a dose di 4 litri per ettaro e successivamente possono essere utilizzati 3 litri per ettaro.
Pierwszy zabieg powinien być wykonany w dawce 4 litrów na hektar, a w kolejnych można ją obniżyć do 3 litrów na hektar.
Da non sottovalutare anche per evitare fisiopatie al frutto,
Bardzo ważną sprawą, o której nie można zapomnieć, aby uniknąć chorób fizjologicznych owoców, jest konieczność zastosowania produktów na bazie wapnia, np.
<clears throat> si può utilizzare prodotti a base di calcio, ad esempio Calboron alla dose di etichetta.
Kalboron w dawce z etykiety.
Continuare sempre con la nutrizione fogliare, con un concime fogliare 20-20-20 più microelementi, oppure per chi utilizza la fertirrigazione utilizzare sempre aminoacidi.
Przypominam również o konieczności kontynuowania dolistnych zabiegów odżywczych nawozem zrównoważonym NPK 20-20-20 plus mikroelementy lub dla sadowników stosujących fertygację poleciłbym dodać aminokwasy w dawce 5 litrów na hektar.
Si può utilizzare ad esempio amino alla dose di 5 litri per ettaro. Ecco tutto, ci rivediamo al prossimo video.
Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Arrivederci.